Wojna z Persami wykończyła obie strony, które stały się bezsilne wobec nowego zagrożenia. Kurde, potknąłem się. <laughs> Dzień dobry Państwu, witam Państwa siedząc po turecku, ponieważ jestem w Turcji. Konkretnie w tym momencie znajduję się w Stambule. Za moimi plecami błękitny meczet, który podobno jest dzisiaj zamknięty. A przede mną Hagia Sofia. I zarówno ten odcinek, jak i następny, bo spodziewam się, że tego materiału trochę będzie, będą właśnie z Turcji. Zapraszam. Hagia Sofia to świątynia wybudowana w czwartym wieku, jednak dwukrotnie się spaliła, więc to, co widzicie obecnie, pochodzi z szóstego wieku. Aż do piętnastego wieku była to świątynia chrześcijańska. Po upadku Konstantynopola zawitał tutaj oczywiście islam, więc mieliśmy świątynię muzułmańską. Na początku dwudziestego wieku Atatürk stwierdził, że zamienia meczet na muzeum i było to zwykłe muzeum. Nie wiem, czy były bilety wstępu, domyślam się, że pewnie tak. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli w zeszłym roku, obecny prezydent Recep Erdogan przywrócił tutaj meczet i teraz można sobie wchodzić bez najmniejszego problemu za darmo, więc tak jak lubię najbardziej. Niestety obecnie Hagia Sofia trochę niszczeje, ponieważ brakuje pieniędzy na remont. Na mnie nie zrobiła wielkiego wrażenia, znacznie bardziej podoba mi się błękitny meczet, który jest tam. Gdy słyszycie słowo harem, pewnie myślicie sobie o więzieniu dla seksualnych niewolnic. Otóż harem była to tylko i wyłącznie część domu przeznaczona dla kobiet, gdzie uczyły się one muzyki, rękodzieła albo sobie po prostu plotkowały. W haremie zawsze rządziła pierwsza żona, to ona musiała się zgodzić na każdą kolejną. Żadna żona oczywiście nie mogła być faworyzowana, jeżeli dawało się prezent jednej, to każda kolejna musiała dostać dokładnie taki sam. Tak samo z seksem. Każda żona musiała mieć tego seksu tyle samo. No i nie ma co ukrywać, poligamia była trudna i mało który mężczyzna był w stanie podołać jej zarówno finansowo, jak i seksualnie. Jeszcze jedna ciekawostka, nałożnicę sułtanowi najczęściej wybierała jego matka. Stambuł to miasto, które przez tysiąc pięćset lat było stolicą jednego z największych imperiów na świecie. Jest to też miasto ludzi młodych, ponieważ dwie trzecie mieszkańców ma tutaj mniej niż trzydzieści lat. Stambuł został założony w siódmym wieku przed naszą erą przez Greka Byzosa, którego tak urzekło to miejsce, że założył tutaj osadę i nazwał ją Byzantion. Musiało minąć aż tysiąc lat, zanim urok tego miejsca dostrzegli także inni. W trzysta dwudziestym szóstym roku cesarz Konstantyn nadał tej osadzie prawa miejskie i zmienił jej nazwę na Konstantynopol, a niedługo potem przeniósł tutaj stolicę swojego wielkiego imperium. Konstantynopol słynął z wielkiego przepychu i bogactwa, którym urzekał wszystkich Europejczyków, bo mało było miast w Europie, które były tak bogate jak Konstantynopol. Niestety do dzisiejszych czasów tych zabytków przetrwało bardzo niewiele. Jednym z nich jest Hagia Sofia, którą widać tam w oddali. Tutaj, proszę Państwa, cieśnina Dardanele. Żeby się przez nią przedostać, nie ma niestety żadnego mostu, więc samochodem wjeżdża się na prom i promem przepływa się do Azji z Europy.
Kaşların arasından dom dom kurşun değdi, dom dom kurşun değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi, vah bin avucu Yedi. Ah dedim, ağladım, yaremi ağladım. E gidi yar boynuna gidi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, dom dom kurşunu değdi.
Wiecie, czym zakończył się pierwszy światowy konkurs piękności, w którym konkurowały Atena, Hera i Afrodyta? Wojną. Wojną, która przeszła do historii pod nazwą Wojny Trojańskiej, a to są właśnie ruiny Troi. Troję odkrył pod koniec dziewiętnastego wieku Niemiec Heinrich Schliemann, który rozpoczął tutaj wykopaliska tylko i wyłącznie na podstawie Iliady. Wszyscy się z niego śmiali, no bo dla naukowców Iliada i Odyseja to był tylko i wyłącznie zbiór mitów i legend. Przestano się z niego śmiać, gdy Schliemann znalazł pierwszy złoty naszyjnik, złote puchary i tam coś tam jeszcze złotego. Lecz elementy znalezione przez Schliemanna nie pochodziły z Troi opisywanej przez Homera, lecz z osady starszej o tysiąc dwieście lat. Obecnie naukowcy wiedzą już, że Troi było dziewięć w różnych okresach historycznych. Na przykład te mury tutaj za moimi plecami to jest Troja druga lub trzecia. Ostatnia z nich upadła w czwartym wieku naszej ery, natomiast Troja opisywana przez Homera to była prawdopodobnie szósta lub siódma w kolejności. Tu jest akurat super pokazane, jak ta Troja się nadbudowywała. Tu widzicie mury z drugiej Troi, trzeciej Troi, czwartej Troi, tam jest szósta, tu jest dziewiąta. Sama Troja, powiedziałbym, że nie była jakoś wielkim miastem, to była raczej taka osada, taka wioseczka. O, tutaj macie rzymski teatr, czy Odeon chyba to się nazywało. No, niezbyt wielkie, takie, że można się to w sumie przejść w, nie wiem, w dziesięć piętnaście minut, jak ktoś szybko chodzi. Nie wiem co jest, ale strasznie wieje w tej Turcji. Wszędzie dosłownie strasznie wieje. Dzisiaj w nocy musieliśmy się przenosić z miejsca na miejsce. Nie chciało nam się rozbijać namiotu, więc stwierdziliśmy, że będziemy spać w aucie. No i znaleźliśmy sobie takie, wydawałoby się, ustronne, spokojne miejsce, takie odludne. No i koło północy podjechało do naszego auta takie dwa motocykle. Ja tylko wystawiłem głowę, spojrzałem. Faceci mieli na plecach karabiny. Popatrzyli na nas, popatrzyli, pojechali dalej. Ale tak sobie potem położyłem się, tak sobie zacząłem myśleć. Co zrobię w momencie, gdy oni wrócą i zapukają tymi karabinami w szybę. No i jedyne, co mi przyszło do głowy, to że oddam im wszystko, co mam, ściągnę gacie, wystawię tyłek na ruchanie i tyle, no co więcej mógłbym zrobić? Obudziłem Monię, wstaliśmy, pojechaliśmy dalej, zaparkowaliśmy koniec końców na jakimś e, parkingu dla tirów i przespaliśmy się z tirowcami. Proszę Państwa, jak ja wynajmuję samochód, to rzadko kiedy biorę ubezpieczenie i nigdy nic mi się nie stanie, natomiast zawsze jak wezmę, to zawsze coś się odjebie. No i zaraz wam pokażę, co się dzisiaj wydarzyło. Jechałem sobie autostradą, bo wziąłem ubezpieczenie, nie chciałem brać w Turcji ubezpieczenia, ale Monia trochę kręciła nosem, więc stwierdziłem, że wezmę. Jechałem sobie autostradą, leciał sobie ptak i w pewnym momencie skręcił, zanurkował prosto pod mój samochód i Wpierdzielił mi się w maskę. Tereny Turcji sprzyjały osadnictwu. Już około osiem tysięcy lat przed naszą erą powstawały tutaj kilkutysięczne miasta, których rozwój wzbudza podziw archeologów. Niestety liczne najazdy i wojny sprawiły, że nie udało się tutaj wykształcić żadnej wielkiej społeczności na wzór Egiptu czy Mezopotamii. Dopiero około drugiego tysiąclecia przed naszą erą tereny te podbili Hetyci, no i oni stworzyli tutaj takie pierwsze malutkie imperium. Około trzynastego wieku przed naszą erą nastąpiła kolejna fala najazdów. To wtedy zniszczona została Troja. Największy wpływ na te tereny mieli Frygowie i mimo iż zostali bardzo szybko wyparci przez Lidyjczyków, to język i kultura Frygów przetrwała tutaj ponad tysiąc lat. Lidia natomiast była niesłychanie bogatym państwem. To właśnie władcą Lidii był słynny Krezus, a kres temu państwu nada zadały <laughs> najazdy perskie. Warto jeszcze dodać, że w starożytności tereny dzisiejszej Turcji były nazywane Anatolią, więc czasami mogę w tych filmach używać określenia Anatolia. To będzie odnosiło się do terenów dzisiejszej Turcji. Od około siódmego wieku przed naszą erą największy wpływ na te tereny miała kultura grecka, a już największy szał nastąpił za czasów Aleksandra Wielkiego, który podbił całą Anatolię i krzewił grecką kulturę. Około trzeciego wieku przed naszą erą Anatolią zainteresował się Rzym, który zaczął powoli podbijać tutejsze miasta państwa. Dzieła dokonał Juliusz Cezar i od tego czasu Anatolia stała się częścią cesarstwa i była nią aż do upadku Konstantynopola. Wschodnie cesarstwo żyło sobie w miarę spokojnie, nienękane przez wrogów aż do około siódmego wieku, kiedy z północy zaczęli atakować Awarowie i nasi, czyli Słowianie, a ze wschodu przyszli Persowie. Wojna z Persami wykończyła obie strony, które stały się bezsilne wobec nowego zagrożenia nadciągających ze wschodu Arabów głoszących islam. Siódmy wiek przyniósł nie tylko straty terytorialne, ale też wielką rewolucję, nową religię, kulturę i język. To właśnie siódmy wiek zdecydował o tym, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent Turcji wyznaje dzisiaj islam. Szczyt potęgi Bizancjum przypada mniej więcej na dziewiąty jedenasty wiek. To były czasy panowania dynastii macedońskiej. Dynastię macedońską zapoczątkował Bazyli, który na początku był nikim, trafił do, Konstan- do Konstantynopola jako kilkunastoletni chłopak i początkowo błąkał się po ulicach miasta. W końcu udało mu się zdobyć pracę stajennego i awansował na tyle wysoko, że w końcu trafił do pałacu jako zapaśnik. I niedługo potem zaczął się bzykać z Michałem trzecim, który powinien być cesarzem, ale był idiotą, więc w jego imieniu rządził cesarz Bardas. Bazyli zabił Bardasa i razem z Michałem trzecim koronowali się na cesarzy. Niedługo potem Bazyli zabił również Michała trzeciego i sam koronował się na cesarza. I to jest właśnie taki typowy przykład od zera do milionera. Dynastia macedońska sprawiła, że cesarstwo rozrosło się we wszystkie strony, zdobywając Bułgarię, Ruś, Egipt i Arabię. I właśnie parcie na wschód okazało się najgorszym pomysłem, ponieważ Arabowie stanowili bufor pomiędzy Bizancjum a Turkami seldżuckimi i gdy tego bufora zabrakło, Turcy mieli otwartą drogę na zachód.
Turcja jest fajnym, ciekawym krajem, jest tutaj całkiem sporo do zobaczenia. Niestety te najciekawsze atrakcje są od siebie dość mocno oddalone, więc sporo czasu traci się tutaj na przemieszczanie się pomiędzy tymi miejscami. I osobiście myślałem, że będzie z tym gorzej, natomiast okazuje się, że tureckie drogi są bardzo dobre i jeździ się tutaj przyjemnie. Spodziewałem się też, że kierowcy będą jeździć ze znacznie większą fantazją, a muszę przyznać, że jeżdżą dobrze, przepisowo. Ja niestety mam dość ciężką nogę.
Lubię zapierdalać.
Tak, proszę Państwa, Pamukkale, czyli takie wapienne tarasy. Podobno te, które są tutaj udostępnione dla turystów, są sztuczne, a tam są takie prawdziwe. Ta woda moim zdaniem też jest tutaj doprowadzona sztucznie, bo widziałem takie kanaliki, którymi ona płynęła i moim zdaniem ona jest tutaj y, również sztucznie. No, jak widać, jest bardzo dużo ludzi, więc zrobić y, ładne zdjęcie jest bardzo ciężko. I w zasadzie można powiedzieć, że dla turystów jest udostępniony taki jeden pas, w którym można się poruszać. Powiem wam, że może bardzo ładnie to wygląda, tak strasznie instagramowo, ale chodzenie tutaj wcale nie należy do przyjemności. Jest bardzo ślisko, bardzo łatwo się wywalić, a ja bardzo mądrze zrobiłem i wziąłem w plecak całą swoją elektronikę. A po drugie, w tych jeziorkach jest pełno takich bardzo ostrych kamieni i tak szczerze powiedziawszy, to chodzenie tutaj wręcz boli. Chyba nigdzie nie widziałem tak dużo e, modelek instagramowych na metr kwadratowy. No, na pewno jest to bardzo ciekawe miejsce, myślę, że warto odwiedzić. Jest tu dużo dup, w sensie, bo laski chodzą z dupami na wierzchu, więc yy, no myślę, że polecam, yy, warto przyjechać.
Lol lol, hadi kop gel parti parti lol lol. Dize getir aşk kalbi kalbi lol lol. Hadi bu neyin harbi harbi yaşasın hayat budur manifesto. Lol lol, hadi kop gel parti parti lol lol. Dize getir aşk kalbi kalbi lol lol. Hadi bu neyin harbi harbi yaşasın hayat budur manifesto.
Kim są Turcy, skąd przyszli, dokąd zmierzają? Otóż, proszę Państwa, my Turkami nazywamy ludzi zamieszkujących Turcję, a to troszkę za wąski horyzont myślowy. Naukowcy uważają, że Xiongnu byli pierwszym plemieniem turecko-mongolskim. Inni naukowcy z kolei twierdzą, że przodkami obecnych Turków były plemiona Hunów i Sarmatów. Jedno jest pewne, Turcy to były plemiona koczownicze zamieszkujące środkową Azję, którzy żyli w bardzo ciężkich warunkach. Żeby przetrwać, mieli w zwyczaju całkowicie niszczyć wszystko to, co napotkają na swojej drodze. Obecnie do ludów tureckich zaliczamy Turków oczywiście, ale również Azerów, Kirgizów, Uzbeków, Turkmenów, Ujgurów i mam nadzieję, że o nikim nie zapomniałem. Jednak zapomniałem, ale już sobie przypomniałem, jeszcze Kazachów. Turcy byli świetnymi jeźdźcami i wojownikami, żyli w patriarchacie i monogami i islam bardzo pasował do ich kultury, dlatego bardzo szybko tą religię przyjmowali. W Turcji obowiązuje cenzura internetu, I niektóre serwisy nie działają, na przykład nie działa Booking. I oczywiście hotele tureckie są na Bookingu i można sobie rezerwować noclegi, ale jak się jest w Polsce, jak się jest w Turcji i chce się zarezerwować coś na Bookingu, to dostaje się brak wyniku. Nie działa Booking w Turcji. Na stacjach benzynowych w Turcji nie kupicie alkoholu. Nie ma tutaj też takich typowych pubów. Zamiast pubów są tutaj, nazwijmy to herbaciarnie, czyli miejsca, gdzie siedzą tylko i wyłącznie mężczyźni. Jeżeli jest telewizor, to oglądają mecz, grają w karty i w rękach zamiast piwa mają e, herbatę. Z języka tureckiego pochodzą takie słowa jak mauzoleum, diwan, kiosk, jogurt, bulgur i oczywiście kebab. Kebab oznacza po prostu danie z mięsa pieczonego, gotowanego lub duszonego. Od około jedenastego wieku zaludnienie w Bizancjum malało ze względu na najazdy ze wschodu różnego rodzaju plemion. Właśnie pod koniec jedenastego wieku plemię Seldżuków, czyli Turkmenów tak naprawdę, podbiło y, Armenię. Bizancjum chciało te tereny odbić, jednak poniosło druzgocącą klęskę i w efekcie cała wschodnia Anatolia znalazła się w rękach Turków seldżuckich. Między Seldżukami a Bizancjum panował niestabilny pokój. Seldżuków osłabiały niestety konflikty wewnętrzne oraz krucjaty, które doprowadziły ostatecznie do upadku Seldżuków w trzynastym wieku, kiedy to na te tereny najechał Czyngis-chan ze swoimi Mongołami. Często obecni Turcy uważają Czyngis-chana za swojego przodka, to jest oczywiście niesłuszne. Jedno jest pewne, Mongołowie zostawili Anatolię rozbitą na kilka malutkich państewek. Jednym z nich między Bizancjum a Seldżukami rządził Osman, który odegrał bardzo ważną rolę w historii. Oprócz Seldżuków wpływ na osłabienie Bizancjum miały również krucjaty, ponieważ krzyżowcy nie uważali heretyckiego kraju za lepszy od wyznawców islamu, więc każdy ich przemarsz w kierunku Ziemi Świętej kończył się łupieniem kraju. To też miało wpływ na utratę terenu i odłączenie się państw bałkańskich. W połowie trzynastego wieku Bizancjum ograniczało się do niewielkiego terenu wokół Konstantynopola. Państewko Osmana znajdowało się pomiędzy porozbijaną przez Mongołów muzułmańską Anatolią, a upadającym i niewielkim już państwem bizantyjskim. Sam Osman i jego ludzie na początku nie wyznawali islamu, na korzyść tej religii przemawiał jednak fakt, że Osman był lennikiem Seldżuków, a u Seldżuków muzułmanie płacili dziesięć procent podatku, a reszta pięćdziesiąt procent. Osman powoli rozbudowywał swoją armię. Przełomem była pierwsza wojna z Konstantynopolem, wygrana przez malutkie państewko Osmana. Wtedy zrobiło się o nim głośno i do jego armii zaczęli dołączać nawróceni muzułmanie, marzący podobnie jak Osman o zdobyciu Konstantynopola. Tak na początku czternastego wieku tworzyło się przyszłe imperium. Syn Osmana za główną religię w swoim państwie uznał właśnie islam. Jego rządy to reorganizacja państwa i szybkie podbijanie sąsiadów, głównie Seldżuków. On też jako pierwszy nieśmiało zaatakował Europę i próbował oblegać Konstantynopol. Kolejny władca podporządkował sobie Bałkany. Nie zmuszał on jednak podbitych narodów do przejścia na islam. Zgadzał się na krzewienie własnych religii w zamian za całkowite podporządkowanie. Wtedy też pojawili się janczarzy, armia, która stała się postrachem Europy. Lojalni i całkowicie posłuszni sułtanowi. Co kilka lat z chrześcijańskich rodzin bałkańskich zabierano po jednym kilkunastoletnim chłopcu. Był on nawracany na islam, poddawany szkoleniu wojskowemu i praniu mózgu. W późniejszych latach janczarami byli także Polacy.
Coast, making a way for a distant coast. You say you love me and you roll your eyes, turn to stare at the empty skies. I thought it was over and we passed all that. All we done is to pass back to frame number one. Come on now, now, I wanna show you all again what it would be like if you just let go and let me love you. Every way that I can, I'll try to make you love me again. Every way that I can, I'll give you all my love and then every way that I can, I'll cry, I'll die, make you mine again.